Cześć, siemaneczko, z tej strony NiKoŚ. Dziś spróbujemy zrobić sobie eksperta na śmiercionoścy. Jego trzy main perki to jest klątwa odwet. Powoduje to, że gdy jakiś ocalały wejdzie w interakcję ze zwykłym bądź przeklętym totemem, yy, dostaje efekt nieświadomy na czterdzieści pięć sekund i jakby usunięcie jakiegokolwiek przeklętego totemu sprawia, że widzimy jego aurę przez piętnaście sekund. Mecha... Maniak techniki chyba jest następny perk, to sprawia, iż gdyż, ponieważ ocalały traci stan zdrowia w dowolny sposób, ta umiejętność aktywuje się na trzydzieści sekund. Gdy umiejętność jest aktywna, ocalały wykona dobry test umiejętności, w trakcie naprawy jego aura zostaje ujawniona na osiem sekund. I czuwak, aktywuje się on na trzydzieści sekund, gdy wiesza, wieszam ocalałego. Kiedy efekt jest aktywny, a ocalały przerwie pracę nad generatorem przed jego pełnym naprawieniem, byt zablokuje go do zakończenia działania efektu czuwak. No spoczko. Addony wziąłem sobie, że zwiększam szybkość naciągania wybawcy, plus uwolnienie się z włóczni nakłada efekt zmasakrowany na siedemdziesiąt sekund. Ja być ready i wam zrobię krótkie cięcie, żebyście nie musieli czekać tyle na za ich ready i ładowaniem mapy. Więc widzimy się wkrótce. A więc jesteśmy. Zbutwiałe pola. Okej, faremka. No dobra, lecimy, nie? Mam nadzieję, że się uda. Where surwy? Where are you? Tutaj ktoś jest. Jeju, strzelać nie umieju. Tam ktoś jest. A kombajn za tą laseczkę nie idę. Dobra, idę. Skopiemy Genixa. Idziesz znowu za kombajn. O, to jest tamta właśnie druga. Dobra, może się uda mi cię jakoś podbejtować delikatnie. Aha. I co? Chodź. Wyczekana. Wyczekana. Ładujemy machine guna. I chodź tu. Kurde. Kurde mole, tam robią gena. Bardzo mocno gen zrobiony. Chodź tu. Nie kręcisz tego, gościu. Uciekaj lepiej. Tam kolejny gen.
Tego trzeba skopać, bo tam dwa geny będą pękać ogólnie. No i powiedz, że ktoś tu jest. Nie ma na szczęście. Jeden gen pęknął, jeden hak, no. Gdzie? Gdzie czuwak zadziałał? Nie zadziałał. Nie za... Tutaj. I tu się... jest kolejny. Chodź laseczka z bazowego i leżysz dętka. Mam nadzieję, że nie macie latarki. Idziemy tu. Tamta pewnie biegnie już ściągać. Ten się wymacał. Drugi haczyk. Trzeba presję nałożyć. Ściągacie ktoś czy nie? Nie. Regres jest. Tamtą ściągnęli od razu. Ju. Ale szybki jesteś, gościu. Ło, tak szybki, że nie mogę cię trafić. Coś ty zrobił. Ja nawet nie wiem. A ty głupi jednak jesteś. Pod okienko, mordo. Pod okienko ładnie. Dokładnie tak. Tam się macają albo uciekli. Jest piwnia, nice. Good job, bro. Już biegnie z paletą. Co ty sobie myślisz? Jest piwnia, mordo. Oto wiertara. O, proszę, jak pięknie. I tu jeszcze mamy laseczkę na lewo. Tamta jedna się kitra. Tak, wiem, że tu gdzieś jesteś. Aj, brakło, brakło. Raz. Dwa. Uda, udało mi się tu wejść od drugiej strony. Pięknie. Pięknie. Presja. Presja musi być. Bez presji surwy robią co chcą. I za szybko. Cię trzeba skopać, mordo. Wszyscy znowu wymacani. Tu cię widziałem. Tu cię widziałem. No a co? I co, golasie? Tu ktoś biegnie. No siemano, mordeczko. I masz boszczałka.
Co? Serio to nie trafiłem? <laughs> Ten David, czy, czy to to jest, to ja nie wiem, co on odwala. Pod okienko, zapraszam. Tak, widzę cię, że ty robisz tam gena, tamta... Tamta w ogóle umarła. To ja miała w dupie. Dobrze. Aby tak dalej. O Jezus, ja strzelać nie umiem z tym. Ja pierdzielę. Dzisiaj nie ma aima na strzelanie, niestety. Żebyście się... Oj, kogoś tam też widziałem. Dobra. Piwnia. No i po co ty podbiegasz na rannego, co? Do piwni zapraszam. Teraz totem, dziękuję. Ale zes, nie wierzę. Wallhack, bro. O Jezu, ja trafić na, na tym nie umiem? Dobra, tamta już jest pewnie w piwni. Lecimy. Dokładnie tak. Free, free, free. Chodź, laseczka. Ty już wiesz, co cię czeka, nie? Bomba cię czeka. Co, Davidzik, robisz? Davidzika nie ma. Oby się udało zrobić eksperta i będzie fajny filmik. No i co robisz? Ty jeszcze ani razu nie wisiałeś, nie? Mamy. Mamy cię. Nie. Chodź tu. Dobra, ty se właśnie. Tam powiesimy. Wy tam grać zbytnio nie potrafi tu, a ona w miarę potrafi. Oj, lupuje się git. Ogarnia lupę. Ogarnia lupę. Ja na Bloodlusta cię wezmę, wiesz? Właśnie zrąbałaś. Dobrze, cieszy mnie to bardzo. Paletka aucik. Jedyna tu ogarniasz chyba na razie cokolwiek, więc... Szacun. Nie wiem, ślady jakieś były? Pach! Tak mi brakuje barw. Gdzie wy być? Gdzie wy być? Macacie się chyba. Ten nad nie zaczęty. To jest jedyny, który został wykręcony. Wymacani. Nietknięty. Nietknięty. Tam. Ślady.
Nie wybiegłeś tu. No dobrze. Nie, to nie. Wróciłem pod hacz. No pewnie musi, no właśnie, ktoś się ściągnąć w końcu. Prawo, lewo, lewo, prawo. Prawo, nie? A gdzie jest tamta osoba, co cię ściągnęła? No przepraszam, nie chcę. No nie, gdzie jest tamta osoba, co cię... Tutaj. Tutaj, dokładnie tutaj. Przepraszam, nie chciałem ciebie. Bazowy. O, Dead Hardzik, nice. O Jezus, tak celować i tak mnie zbejtuje. Nie chciałem tamtej strony, dlatego ją zostawimy. O, o, jeszcze ty się wychyliłeś, jak pięknie. Bum. Pff, coś ty zrobił? Spoko. Widzę cię. Biegamy sobie w kółeczko. Ty zrąbałaś. Gdzie jest David? Where is David? Nie no, David, tamtej nie wieszam. Niech ją nawet podniesie ten David. Big Memo. Masz bombę w ogóle? Tak, ty masz bombę. No chodź tu. Wymacałeś. Dobrze. Where are you? Where are you? Ten zregresowany. No tak, po nim przyjdziesz, to wiem doskonale. Gdzieś tu całkiem niedaleko, bo jesteś na sto procent. Tyry, ty, ty, tyry, ty, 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 tyry. No i wcale cię nie widzę. Mordo. Mordeczko ty moja. Biegniesz po nią na hama? Na wieżę nie dobiegniesz? Na wieży tu już masz tylko okno, z którego nie dobiegniesz? Do którego nie dobiegniesz? Ja nie wiem, coś ty zrobił najlepszego, nie? No cóż, bywa i tak. Doniosę cię w ogóle na któryś z haków? Tarararata, tam, tam. Tarararam. Czyli ekspert się udawszy. Chyba że pod nią zrespi się hacz magicznie. Ogólnie laseczkę przepraszam, nie chciałem ciebie, ale... I tamtej nie widziałem wtedy. Tak jakoś wyszło. O, a propos hacza.
Przepraszam, dałbym ci nawet uciec, gdyby nie robił eksperta. Zawsze się no. No tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o lajku, subeczku z dzwoneczkiem plus jakimś fajnym komentarzu. Na pewno przeczytam, na pewno serduszkuję. Yy, I liczę na jakieś rady odnośnie co ulepszać w odcinkach, nie? Więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Na razie.